I witamy ponownie. Tym razem filmik.
W jaskini i kopalni wiedzy.
No, kupa wiedzy. <laughs> Filmik na temat postawy numer 3. Troszeczkę odchodzimy od, bo mówiliśmy na tych wcześniejszych filmikach o tym, o czym mówiliśmy. Teraz troszeczkę tak dla Was inny temat, ale też temat broniowy. Postawa numer 3. Dość, można powiedzieć, zapominana postawa teraz, a jakże przydatna, nie wiedzieć czemu.
A jakże przydatna.
Zapominana na rzecz tej postawy, takiej postawy, nie? Trzymamy dwoma rękoma broń i działamy.
To jeszcze o tym opowiemy na następnym filmie, ale tutaj skupmy się na zaletach, bo ja osobiście wad nie widzę.
Ale to następny filmik będzie o tej.
Postawy numer 3. Postawa numer 3 ma tak szerokie spektrum szkolenia, że to jest aż masakra, bo tak, z postawy numer 3 my na naszych szkoleniach, ogólnie postawa numer 3 to trzeba wyjaśnić w ogóle, jak my widzimy, u nas postawa numer 3 jest to broń po prostu nie kaburowana, tylko jest to broń trzymana na kolcu biodrowym, tak, trzymamy w kierunku celu tarczy kulochwytu. Jak my używamy tej postawy? My używamy tej postawy w dwa sposoby. Przede wszystkim dla świeżych, niedoświadczonych ludzi z bronią, aby nie kaburowali broni. Jest to bardzo taka, jakby to powiedzieć, bezpieczna postawa.
Komfortowa dla nas, nie?
Bezpieczna, komfortowa postawa, gdzie oni sobie trzymają rękę na kolcu biodrowym, lufa w kierunku celu i w tym momencie mogą ćwiczyć sobie powtarzalność, o której mówiliśmy w poprzednich filmikach, czyli wyrzut broni i zgrywanie przyrządów celowniczych.
Wcześniej.
Bo słuchajcie, takie coś, robienie czegoś takiego, to nie jest wyrabianie sobie powtarzalności. Powtarzalność wyrabiamy sobie tylko i wyłącznie, jeżeli robimy taki ruch. Czemu też postawa numer 3 jest świetna do ćwiczenia czegoś takiego? Dlatego, że krok po postawie numer 3 to jest zaraz ciąg kaburowy.
Ciąg kaburowy, dosłownie.
Postawa numer 3 przygotowywuje kursanta oraz tak jak wy będziecie sobie ćwiczyć we własnym zakresie, postawa numer 3 przygotowywuje kursanta do następnego kroku, czyli do ciągu kaburowego. Jest to po prostu coś pięknego. A teraz Zima zaprezentuje, proszę bardzo.
I zobaczcie.
Tutaj ruch już jest dokładnie tak. Słuchajcie, postawa numer 3 do czego służy w boju? Przede wszystkim do bliskiego kontaktu. Bardzo, bardzo bliskiego kontaktu. Z postawy numer 3, ludzie o tym nie wiedzą, można strzelać, pod warunkiem, że się wie jak można z tego strzelać. Słuchajcie, jeżeli staje napastnik przede mną albo otworzył drzwi i mnie zaskoczył, to oczywistym jest to, że ja nie będę wyciągał broni przed siebie i starał się I po prostu starał się strzelić, oddać strzały do celu. Tylko oczywistym jest to, że w krótkim dystansie będę walczył o dystans, tak? Czyli będę oddawał strzały z biodra, czyli z postawy numer 3. Jak oddawać strzały z postawy numer 3? No u nas jest...
To na następnym filmiku będzie, nie? Tutaj to, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, Piotrek przekasza broń za każdym razem.
Właśnie o tym chciałem powiedzieć, że
Dlaczego? Ano dlatego, że jak widzicie zamek, żeby przeładować broń, musi pracować do tyłu. Jak będziemy tą broń trzymali w ten sposób pionowo, no to jest jakiś taki dysfunkcji broni.
prawdopodobieństwo...
No i mieliśmy tak, że dopóki nie przekaszaliśmy broni, to jak ludzie ćwiczyli w ten sposób, no po prostu była dysfunkcja broni i trzeba było robić procedurę, ale o procedurze to inaczej.
Słuchajcie, tak jak Zima mówi, ja wiem, że na internecie jest teraz bardzo sławetna postawa w ten sposób. Ja już nie będę pokazywał, bo jedną ręką się bronią, oczywiście to jest na inny filmik. Jedną ręką się bronią, a drugą strzelają tak. Słuchajcie, jest to tak, no jest to niewygodne.
Pewnie, że niewygodne.
Spróbuj. To jest bardzo niewygodne, jest nieanatomiczne dla naszego ciała, bo łatwiej mi jest rękę odgiąć w tą stronę niż tą stronę.
No ale każdy musi zabłysnąć czymś.
Pamiętajcie, że odginamy w tą stronę, tak jak Zima powiedział, aby nie dostać dysfunkcji. Druga sprawa, jakby to powiedzieć, w przypadku Glocków grawitacja działa na naszą korzyść z racji tego, że okno wylotowe jest wycięte na prawą krawędź.
Dosłownie. Zobaczcie, grawitacja, jak mamy kulkę, we przechyl. O, o, o!
Jak ty to włożyłeś?
<laughs> O, gołem wyleciało. W każdym razie
Słuchajcie, grawitacja działa na naszą korzyść, okno wylotowe jest wycięte na prawą stronę, więc nawet jak przychylimy i będzie jakiekolwiek zacięcie, będzie nam łatwiej to zdjąć najzwyczajniej w świecie.
dosłownie.
I myślę, że to na tyle.
No, dosłownie nie ma co przekombinowywać. Ćwiczcie proste, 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 proste triki, proste, proste, proste chwyty. I tyle. I to jest klucz do sukcesu, czy bojowego.
Siła w ogóle brzmi drzemie w prostocie.
Dosłownie.
Jak coś jest bardzo skomplikowane, to się szybko może spierdolić i później ciężko to naprawić. A jak coś jest proste, najprawdopodobniej się nie spierdoli, a jak się spierdoli, to łatwo jest naprawić.
Pamiętajcie, że summa summarum strzał jest zwieńczeniem całego procesu waszego działania. I dużo ważniejsze jest, tak jak na naszych treningach, osoby, które do nas przyjdą na trening, poświęcamy 2-3 godziny czasu na trening działania na sucho. I to połączenie treningu działania na sucho ze strzelaniem. To jest dopiero, ale to jest temat na następny filmik.
Słuchajcie, kończymy. Zapraszamy na następny materiał, gdzie poruszymy jeszcze inny temat. Będzie...
Następny temat będziemy, koncentrujemy się na razie na statycznym działaniu.
Zobaczymy, jak to pójdzie. Jak pójdzie dobrze, robimy dynamikę, ruch. I wszystko po kolei. Do zobaczenia.
No, trzymajcie się, heja.